Dzisiejsze pasyjne kazanie na Gorzkie Żale o tej tablicy, na której był podany tytuł winy Jezusa Chrystusa, skrótowo te literki I, N, R, I, przedstawiane właśnie na krzyżach, czyli titulus języka łacińskiego. Nie trzeba być znawcą tego starożytnego języka, żeby domyśleć się, że titulus to po prostu tytuł. Zatem o tabliczce z tytułem winy. Zresztą ewangelista też pisze w taki sposób, a nad głową był umieszczony tytuł jego winy napisany po łacinie, po grecku i po hebrajsku. Prawo, które my dzisiaj znamy, zasady, fundamenty prawa, które dzisiaj obowiązuje, zostały już stworzone przeszło 2000 lat temu przez Rzymian. Co prawda komputerów nie mieli, samochodami nie jeździli, ale ich cywilizacja była bardzo rozwinięta. Cywilizacja rzymska. Społeczność, która nie musi się troszczyć o to, żeby coś upolować i zjeść, na głowę nie kapie, mrozów nie ma, zatem mogli się oddać rozmyślaniom większym niż tylko te, gdzie pójść na polowanie i jak zatroszczyć się o jedzenie. Nawet dzisiaj, jakbyśmy pojechali, polecieli do Italii, zobaczymy, że już nawet i o tej porze roku na drzewach są owoce. U nas trzeba jeszcze czekać. Tam całym rokiem coś rośnie. I stworzyli podstawy prawa. I właśnie wśród tych zasad prawa było też i to, że każdemu, kto jest oskarżony, należy się sąd. Przed takim sądem staje Jezus, przed sądem rzymskim, przed namiestnikiem cesarza, przed Piłatem. Co więcej, każdy ma prawo do tego, żeby się bronić. A widzimy Jezusa, który bronić się nie chce. Piłat aż się denerwuje i mówi, dlaczego nic nie odpowiadasz, dlaczego się nie bronisz? No rzecz niespotykana. Kolejna rzecz jest domniemanie niewinności. Ci, którzy przychodzą z oskarżeniem, mają udowodnić winę.
Z jakim oskarżeniem przychodzą Żydzi do Piłata? Mówią, on wznieca rebelię, tu za chwilę będzie wielki bunt, kolejne powstanie przeciwko Rzymowi, bo on mówi, że jest królem żydowskim, że jest naszym Mesjaszem. On obraża nasze prawo, obraża nasze zwyczaje, nasze świętości. Mówi, że jest Synem Bożym, Boga nazywa Ojcem. Mówi, że jest naszym królem. Co mówią Żydzi? Czy mówią nieprawdę? Jezus rzeczywiście jest królem, jest obiecanym Mesjaszem. Jezus nie wprowadził ich w błąd. Zresztą w świetle rzymskiego prawa takie oskarżenie było nic nie warte. Tak samo jak i dzisiaj by ktoś powiedział, bo on się nazwał tak czy inaczej. Więc jutro by ktoś powiedział w Polsce, że on siebie nazywa papieżem. No do więzienia by nikt go nie wsadził za to. Zatem Piłat zostaje steroryzowany przez Żydów, którzy mówią, jeżeli go nie zabijesz, nie jesteś przyjacielem Cezara. Żydzi, którzy za zdrajców mieli celników, którzy zbierali podatki dla Rzymu, mówią sami o sobie, że są przyjaciółmi Cezara, bo chcą śmierci Jezusa, bo zależy im na dobru Rzymu. I Piłat skazuje Jezusa na śmierć. Zawsze temu skazańcowi towarzyszy ktoś, kto idzie z tabliczką, gdzie jest napisane tytuł jego winy. A ponieważ społeczeństwo było mieszane w Palestynie, oczywiście napis musiał być po rzymsku, bo przecież rzymska administracja. Po grecku, ponieważ dla tam mieszkających w Palestynie, czy w tej prowincji, jaką była Syria, język grecki był takim pierwszym językiem zagranicznym, obcym, dlatego pojawia się po grecku. Zresztą wielu ludzi tam mieszka, którzy wywodzą się z kultury świata greckiego. 300 lat wcześniej te tereny były podbite przez Greków. I językiem urzędowym był grecki, więc wielu doskonale zna grecki i po hebrajsku. No bo przecież Żydzi. I idzie ktoś, kto niesie tytuł tej winy. I zostaje ten napis umieszczony na krzyżu. Żydzi są oburzeni, bo idą do Piłata i mówią, ale powiedz, że on powiedział, że jest królem żydowskim.
I Piłat mówi, co napisałem, napisałem. Już tego nie można zmienić. Zatem w sposób niezwykły popatrzmy, jak Pan Bóg wszystkim się posługuje. Napis, który jest umieszczony nad głową Jezusa Skazańca, to prawda. To jest pierwsza wygłoszona publicznie Ewangelia nie przez Jezusa i nie przez Jego uczniów. Ewangelie dopiero 20 lat później będą zaczynały być spisywane. A tu już mamy pierwsze słowa tej dobrej nowiny, bo Ewangelia to jest dobra nowina. Jezus Nazarejczyk, król żydowski. Jezus Nazarenus Rex Judeorum, czyli INRI. Jezus Nazarenus Rex Judeorum. Jezus Nazarejczyk, król żydowski. I ci, którzy przychodzą, mogą przeczytać, kim jest Jezus. Że Jezus jest Mesjaszem, obiecanym królem, który miał przyjść i przyszedł. Zatem, patrząc na krzyż, zawsze zwracajmy też uwagę na tę tabliczkę, która jest umieszczona na szczycie krzyża, bo to jest dobra Ewangelia dla mnie. Że Jezus jest królem, który przychodzi umrzeć za swój lud. Normalnie wygląda to odwrotnie, że lud ma umierać za króla. A tu widzimy, jak Jezus przynosi zupełnie nową logikę funkcjonowania świata. Że król umiera za swój lud. Pasterz oddaje życie za owce. Amen.
Módlmy się. Panie Boże, daj nam godni wielbić ukrytego w Najświętszym Sakramencie Twojego Syna, który został za nas zabity jak baranek, abyśmy mogli oglądać Go w wiecznej chwale, który żyje i króluje na wieki wieków.